Witamy wszystkich w kolejnym notowaniu Yo Listy. Na pewno oglądaliście Trzech Muszkieterów, a byli tam Atos, Portos i Aramis. My jesteśmy u Portosa w salonie kapeluszy i czapek, ponieważ zima tuż, tuż, więc musimy wybrać coś miłego, przytulnego na główkę dla naszych ukochanych mam.
A że Yo Lista dzieje się tam zawsze, gdzie jest ciekawie, więc i my jesteśmy tym razem w bardzo ciekawym miejscu, tak jak Adaś przewinął. Zaraz nasze mamusie będą miały ładne czapki, a wy zobaczcie, jakie mamy dla was propozycje w naszej Yo Liście. Zobaczcie to już teraz.
Słuchajcie, wszystkie dziewczyny należą do Jaszczura, on ma najnowszy model czapki w sezonie 2000. Mam czapkę ostatniego komunisty Ryszarda Wrzesińskiego Portosa, a tutaj macie przykład, jak Jaszczur szyje nagrody do programów.
Mam nadzieję, słuchajcie, że z tych nagród coś wyjdzie, a wy przez ten czas zobaczcie, co dzieje się na miejscach 10, 9, 8, 7, 6 naszej listy.
Sparks that ignite to my intros, tempos will flow.
Słuchajcie, nas zatrudnili przy okazji w najbliższej pizzerii. Będziemy robić placki na damskich czapkach właśnie od firmy Portos. Tu jest tych czapek całe mnóstwo, niestety nic na nas nie pasuje, bo są same rozmiary jak na nasze głowy, więc my idziemy do działu męskiego, a wy
Zobaczcie, co dzieje się na miejscach 5, 4, 3, 2.
naszej Yo Listy.
Sparks that ignite to my intros, tempos will flow, minds will just blow. Ready or not, countdown.
Słuchajcie, a my nareszcie znaleźliśmy kącik męski, a z nami jest główny bohater dzisiejszej Yo Listy, czyli Portos. On w ogóle nie chce z nami rozmawiać, powiedział nam tylko jedną bardzo ważną rzecz.
Ale powiedziałem to w tajemnicy, ja wam jednak wszystko wygadam. Po pierwsze, musicie oglądać Yo Listę i oddawać głos na kawałki, które tam się znajdują, a po drugie musicie zobaczyć, co dzieje się na miejscu pierwszym naszej Yo Listy, więc sprawdźcie to. Destylacja ideologii, czyli Blues Brothers po amerykańsku. Witają was Adaś i Jaszczur oczywiście, a u Adasia chyba dzwoni komórka jak zawsze, jest nieprzygotowany.
Halo, halo? Anetka? Nowy model, nowa Nokia. Halo? No co, ty już na nas taryfa czeka? Nie no, jeszcze sobie nawet kapeluszy nie wybraliśmy. Słuchaj, tu jest tyle, że nam się w głowie kręci. Aha.
Dobra, słuchajcie, niech on se gada, niech on se gada, a my zostajemy w tym, czym mamy i uciekamy. To była Yo Lista ze sklepu Portos.
Ja mogę tylko na to się popatrzeć.